Dziś przedstawiam Ci najlepsze kolce lekkoatletyczne, od ultralekkich i dynamicznych modeli do sprintu, po bardziej techniczne opcje stworzone do biegów średnich i skoków. Opowiem Ci, które modele oferują najlepszą przyczepność, wygodę i trwałość, a także, moim zdaniem, które naprawdę warto mieć w swojej kolekcji. Zostań ze mną do końca i przekonaj się sam. Pamiętaj, że wszystkie linki znajdziesz w opisie. Numer jeden. ZHENSI ZHENSI to buty sportowe zaprojektowane do zawodów sprinterskich, skoków oraz innych konkurencji stadionowych. Idealne zarówno dla mężczyzn, kobiet, jak i młodych sportowców. Ich konstrukcja łączy w sobie lekkość, stabilność i wyjątkową przyczepność, co czyni je doskonałym wyborem dla tych, którzy chcą poprawić swoje osiągi na krótkich i średnich dystansach. Podeszwa wykonana z syntetycznej gumy posiada osiem wymiennych kolców stalowych umieszczonych strategicznie w przedniej części buta, aby maksymalnie zwiększyć trakcję i przyspieszenie na starcie. Ten system pozwala uzyskać mocniejszy wybieg i lepsze trzymanie nawierzchni, co przekłada się na większą efektywność każdego kroku. Idealne zarówno dla mężczyzn, kobiet, jak i młodych sportowców. Ich konstrukcja łączy w sobie lekkość, stabilność i wyjątkową przyczepność, co czyni je doskonałym wyborem dla tych, którzy chcą poprawić swoje osiągi na krótkich i średnich dystansach. Podeszwa wykonana z syntetycznej gumy posiada osiem wymiennych kolców stalowych umieszczonych strategicznie w przedniej części buta, aby maksymalnie zwiększyć trakcję i przyspieszenie na starcie. Numer dwa. New Balance. New Balance to kolce lekkoatletyczne stworzone z myślą o biegach średnich i długich dystansach, łączące lekkość, precyzyjne dopasowanie i idealną przyczepność dla maksymalnej efektywności na bieżni. Ten model, będący rozwinięciem znanej serii, jest przeznaczony dla sportowców, którzy oczekują idealnej równowagi między konstrukcją, prędkością i komfortem, nawet w wymagających konkurencjach, takich jak bieg z przeszkodami na trzy tysiące metrów. Cholewka z technicznej siateczki daje uczucie drugiej skóry, gwarantując naturalne dopasowanie, doskonałą wentylację i odprowadzanie wilgoci, szczególnie ważne podczas biegów w deszczu lub z przeszkodami. Kolce lekkoatletyczne stworzone z myślą o biegach średnich i długich dystansach, łączące lekkość, precyzyjne dopasowanie i idealną przyczepność dla maksymalnej efektywności na bieżni. Ten model, będący rozwinięciem znanej serii, jest przeznaczony dla sportowców, którzy oczekują idealnej równowagi między konstrukcją, prędkością i komfortem, nawet w wymagających konkurencjach, takich jak bieg z przeszkodami na trzy tysiące metrów. Cholewka z technicznej siateczki daje uczucie drugiej skóry, gwarantując naturalne dopasowanie, doskonałą wentylację i odprowadzanie wilgoci, Szczególnie ważne podczas biegów w deszczu lub z przeszkodami. Kolce lekkoatletyczne stworzone z myślą o biegach średnich i długich dystansach. Numer trzy. Puma. Puma to kolce zaprojektowane dla sprinterów i średniodystansowców, którzy oczekują lekkości, przyczepności i komfortu. Model ten łączy nowoczesną technologię i materiały najwyższej jakości, oferując idealną równowagę między szybkością, stabilnością i wydajnością, idealny zarówno do treningu, jak i zawodów. Cholewka z półelastycznej dzianiny, semi-knit, zapewnia elastyczność i przewiewność, dopasowując się do stopy niczym druga skóra, pozwalając na naturalny ruch bez utraty podparcia. Puma Puma to kolce zaprojektowane dla sprinterów i średniodystansowców, którzy oczekują lekkości, przyczepności i komfortu. Model ten łączy nowoczesną technologię i materiały najwyższej jakości, oferując idealną równowagę między szybkością, stabilnością i wydajnością, idealny zarówno do treningu, jak i zawodów. Cholewka z półelastycznej dzianiny, semi-knit, zapewnia elastyczność i przewiewność, dopasowując się do stopy niczym druga skóra, pozwalając na naturalny ruch bez utraty podparcia. Puma Puma to kolce zaprojektowane dla sprinterów i średniodystansowców, którzy oczekują lekkości, przyczepności i komfortu. Model ten łączy nowoczesną technologię i materiały najwyższej jakości, oferując idealną równowagę między szybkością, stabilnością i wydajnością, idealny zarówno do treningu, jak i zawodów. Cholewka z półelastycznej dzianiny, semi-knit, zapewnia elastyczność. Numer cztery. JOMA. JOMA to kolce lekkoatletyczne stworzone dla biegaczy, którzy szukają lekkości, przyczepności i wygody podczas treningów i zawodów. Model ten, od znanej hiszpańskiej marki JOMA, łączy funkcjonalny design i materiały techniczne, oferując doskonały balans między osiągami, stabilnością i ceną. Lekka, sprężysta podeszwa środkowa zapewnia szybki, stabilny krok i efektywną amortyzację, nie tracąc czucia nawierzchni. Dzięki temu buty JOMA doskonale sprawdzają się w biegach sprintowych i średniodystansowych, gdzie liczy się szybkość reakcji i dynamika wybicia. JOMA. JOMA to kolce lekkoatletyczne stworzone dla biegaczy, którzy szukają lekkości, przyczepności i wygody podczas treningów i zawodów. Model ten, od znanej hiszpańskiej marki JOMA, łączy funkcjonalny design i materiały techniczne, oferując doskonały balans między osiągami, stabilnością i ceną. Lekka, sprężysta podeszwa środkowa zapewnia szybki, stabilny krok i efektywną amortyzację, nie tracąc czucia nawierzchni. Dzięki temu buty JOMA doskonale sprawdzają się w biegach sprintowych i średniodystansowych, gdzie liczy się szybkość reakcji i dynamika wybicia. JOMA. JOMA to kolce lekkoatletyczne stworzone dla biegaczy, którzy szukają lekkości, przyczepności i wygody podczas treningów i zawodów. Model ten, od znanej hiszpańskiej marki JOMA, łączy funkcjonalny design i materiały techniczne,